Z cyklu O mnie. Dotknięta anomaliami wrażliwości. Powracanie do natury, początkowe sześć lat nierównej walki o wyzdrowienie. Pierwszy i drugi rok. Nie było łatwo zmierzyć się z nową rzeczywistością, ale było warto. Cierpliwość, odwaga, determinacja i konsekwencja, te cechy pomogły mi stawić czoło chorobie. Zmagania z lękami i paniką, codzienna walka o pozytywne myślenie, nauka rozpoznawania przyczyn pojawiania się objawów, poszukiwanie naturalnych rozwiązań i konsekwentne przyzwyczajanie się do nich, radość z każdego małego zwycięstwa. Tak mogłabym opisać ten okres. Panika i lęki ustąpiły. Pojawiło się natomiast coś, czego się nie spodziewałam. Wyraźna perspektywa powrotu do zdrowia. Tak, taka bardzo miła niespodzianka. Zaczynając tą nierówną walkę nawet nie myślałam o całkowitym wyzdrowieniu. Nawet o tym nie marzyłam. Chciałabym częściej doświadczać tak niezwykle przyjemnych rozczarowań. Trzeci rok. Burzowo. Tak mogę opisać kolejny okres zmagań o powrót do zdrowia. Metodą prób i błędów zaczęłam mocno eksperymentować w poszukiwaniu naturalnego lekarstwa. Choć testowanie na sobie najróżniejszych, biologicznych substancji, nieraz wystawiało moją cierpliwość i optymizm na próbę, to jednak potrafiło skutkować zaskakująco dobrymi, małymi i dużymi zwycięstwami. Momenty, w których gorsze samopoczucie nadchodziło jak huragan, były bardzo trudne. Ale obserwowanie, jak mój organizm staje się coraz silniejszy, unosiło mnie na skrzydłach. Ten etap zaowocował ciekawym spostrzeżeniem. Organizm potrafi się regenerować bez użycia syntetycznej chemii, jednak niezbędne mu są do tego substancje biologiczne. Przede mną kolejny rok testowania. Spodziewam się, że nadal będzie burzowo, ale już bardziej odważnie. Ktoś kiedyś powiedział, że strach jest jak matka natura, nie można przed nim uciec, lecz można mu się przeciwstawić. Czwarty rok. To, co wydawało się niewykonalne, stawało się proste i łatwe, a to, co wyglądało na niemożliwe, okazywało się realne i rzeczywiste. Doświadczenia na samej sobie przyniosły wspaniały efekt w postaci znacznej poprawy zdrowia. Oczywiście nie obeszło się bez trudności, które jak tornado potrafiły niszczyć rezultaty moich wysiłków, ale zaraz potem wychodziło słońce i zagrzewało do podjęcia kolejnych wyzwań.
Zachęcam wszystkich chorych, a szczególnie tych, którzy mają podobne jak moje problemy ze zdrowiem, do nie dawania za wygraną i powracania do natury w poszukiwaniach sposobu na wyzdrowienie. Najskuteczniejsze lekarstwa są bliżej człowieka, niż mogłoby się wydawać. Troska najbliższych, pomoc współtowarzyszy niedoli oraz matka natura, która karmi nas wszystkim, co niezbędne do naprawy uszkodzeń w organizmie. Zapraszam do korzystania ze sposobów na powrót do zdrowia, które sama odkrywam. Mnóstwo z nich już opublikowałam, a mam w planie stopniowo podzielić się wszystkimi sensacjami. Są one skuteczne, zaręczam własnym doświadczeniem. Do odważnych świat należy, wychodząc z takiego założenia można pokonać niepewność i zawalczyć o lepsze zdrowie. Piąty i szósty rok. Ustabilizowanie poprawy zdrowia i samopoczucia. W tym okresie szczególnie skupiłam się na przepracowaniu traumatycznych przeżyć, zredukowaniu bagażu emocjonalnego oraz wypracowaniu optymalnego podejścia do choroby. Nie były to łatwe dwa lata, ale każdy moment, w którym nabierałam stabilności emocjonalnej, rozświetlał burzowe niebo codziennej walki o wyzdrowienie kolorami tęczy. Zrozumiałam, że emocje bezpośrednio wpływają na fizjologię poprzez hormony. Im więcej strachu, tym więcej kortyzolu i pogorszenia objawów, a im więcej przyjemności, tym więcej serotoniny i poprawy zdrowia. Realne oczekiwania, pozytywne nastawienie i przyjemne myśli, to naturalny sposób na równoważenie emocji. Skutek powracania do natury. jeden. Moja dieta opiera się na produktach z własnego ogrodu lub ze sprawdzonych, naturalnych upraw i hodowli. Posiłki dobieram intuicyjnie, odpowiadając na potrzeby organizmu. dwa. Na wszystkie objawy oraz inne dolegliwości stosuję zioła, przyprawy, produkty pszczele i wodę zdrojową. Jedyny syntetyk, którego używam jako leku przy poważnych infekcjach, to odgazowane Pepsi w małych ilościach. Spożywczy kwas fosforowy zapobiega rozwojowi patogennych bakterii, wirusów i pleśni w żołądku. trzy. Domowe środki czystości i kosmetyki do pielęgnacji ciała tylko naturalne, zrobione osobiście lub ze sprawdzonego źródła. Unikam plastiku. Do pielęgnacji ciała używam wody źródlanej soli kłodawskiej, owoców, ziół, olejów roślinnych i olejków eterycznych. cztery. Moje antydepresanty są naturalne. Codzienny kontakt z naturą, na przykład praca w ogrodzie, spacery po łące, wycieczki rowerowe do lasu. Dużo słońca, skutek uboczny to witamina D i uśmiech. Futerkowy przyjaciel, kotek. Dobry sen, opaska na oczy, stoper do uszu. Unikanie przebywania w polu elektromagnetycznym.
Oddychanie czystym i natlenowanym powietrzem, rośliny w domu, w razie potrzeby korzystam z oczyszczacza powietrza, ozonatora, jonizatora, nawilżacza, maseczki wełnianej. Oddychanie przeponą, zapobiega hiperwentylacji. Przytulanie, zwiększa poziom oksytocyny. Słuchanie muzyki natury. Pielęgnowanie pozytywnego nastawienia. Eliminowanie nierealnych oczekiwań. Wypełnianie umysłu przyjemnymi myślami. Stosowanie na co dzień wszystkiego, co naturalne i czego naturalnie potrzebuje organizm, to mój sposób na stopniowe odzyskiwanie zdrowia. Po sześciu latach zmagań z nadwrażliwością mogę śmiało stwierdzić, że odzyskałam zdrowie w pięćdziesięciu procentach. Myślę, że u każdego chorego proces zdrowienia może przebiegać inaczej ze względu na indywidualną strukturę uczuciowo-emocjonalną, dzieciństwo, środowisko, lecz jeśli chcesz skorzystać z moich osobistych doświadczeń, to zapraszam serdecznie.